Najważniejsze wydarzenia i sprawy, którymi żył powiatowy samorząd w minionym miesiącu i zaproszenie na to, co dopiero przed nami. Zaczynamy Powiatowy Serwis Informacyjny. Starostwo Powiatowe w Raciborzu ma przygotowaną koncepcję reorganizacji szkolnictwa zawodowego w powiecie raciborskim. Opracowanie dotyczy pięciu zespołów szkół zawodowych, w tym Centrum Kształcenia Ustawicznego przy ulicy Zamkowej i zakłada stworzenie dwóch centrów kształcenia zawodowego i ustawicznego z siedzibą w Raciborzu. Reorganizacja jest podyktowana trzema głównymi czynnikami: niżem demograficznym, koniecznością większego powiązania szkolnictwa zawodowego z kształceniem ustawicznym oraz zbliżeniem szkolnictwa zawodowego do rynku pracy, a także kontynuacją poprawy warunków kształcenia, przede wszystkim w oparciu o środki w ramach nowej perspektywy finansowej Unii Europejskiej. Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom środowiska oświatowego, zaplanowany został cykl spotkań konsultacyjnych z przedstawicielami władz samorządowych oraz pracownikami merytorycznymi starostwa, a także konsultacje ze związkami zawodowymi zrzeszającymi nauczycieli, z Powiatową Radą Rynku Pracy, Zespołem do Spraw Kierunków Kształcenia przy starostwie oraz środowiskiem przedsiębiorców. Spotkania ruszyły dwunastego marca. Sąd Apelacyjny w Katowicach podtrzymał w mocy orzeczenie Sądu Okręgowego w Gliwicach, który unieważnił wybory do Rady Powiatu Raciborskiego w dwóch raciborskich obwodach, Budowlance i S M S-ie. Przypomnijmy, do fatalnej pomyłki doszło szesnastego listopada. W dwóch obwodowych komisjach znalazły się niewłaściwe karty do głosowania. Konsekwencją pomyłki będą powtórne wybory do Rady Powiatu Raciborskiego. Odbędą się one dwudziestego szóstego kwietnia. Głosować będą mogli mieszkańcy dwóch obwodów, numer dziewiętnaście i dwadzieścia. W związku z decyzją Sądu Apelacyjnego i wydanym zarządzeniem Wojewody Śląskiego w poniedziałek dwudziestego trzeciego marca zwołano w trybie nadzwyczajnym sesję Rady Powiatu.
Od dzisiaj nie mamy już mandatów, czyli zostają nam zawieszone, to co nam wojewoda oświadczył. Także właściwie około dwóch miesięcy przyjdzie nam pracować bez, bez rady. Myślę, że nic się nie stanie takiego złego przez dwa miesiące, ponieważ zarząd ma wiele upoważnień, może realizować swoje zadania. Poza tym w trakcie wakacji również są takie przerwy i też radzimy sobie, także nie będzie żadnego problemu.
W połowie maja ma być znany nowy skład Rady. Powrót do regularnego funkcjonowania planowany jest na koniec maja. Za nami czternaste Raciborskie Targi Edukacyjne. Swoją ofertę na nowy rok szkolny zaprezentowały między innymi szkoły ponadgimnazjalne i placówki oświatowo-wychowawcze podległe powiatowi raciborskiemu. Targi adresowane były do młodzieży i osób zainteresowanych kształceniem i dokształcaniem z terenu powiatu raciborskiego oraz z powiatów sąsiednich. To okazja do bezpośredniego zapoznania się z szeroką ofertą edukacyjną oraz rozmów z przedstawicielami szkół i placówek edukacyjnych. Uczestnicy mogli zdobyć informacje o praktykach organizowanych w Centrum Kształcenia Ustawicznego, jak również w prywatnych przedsiębiorstwach zrzeszonych w cechu rzemiosł różnych. Mogli również zapoznać się z ofertą zajęć pozaszkolnych proponowanych przez Młodzieżowy Dom Kultury. Organizatorem targów był Powiat Raciborski oraz Poradnia Psychologiczno-Pedagogiczna. Podobnie jak w latach poprzednich i w tym roku na Zamku Piastowskim w Raciborzu odbędzie się już trzeci festiwal organizacji pozarządowych pod nazwą Pozytywna Energia Ekonomii Społecznej. W niedzielę dziesiątego maja organizacje pozarządowe zaprezentują swoją działalność. Serdecznie zapraszamy wszystkie chętne organizacje do wzięcia udziału w nadchodzącym wydarzeniu. Na Państwa zgłoszenia czekamy do dwudziestego siódmego kwietnia w siedzibie inkubatora, telefonicznie bądź mailowo. Kwiecień będzie ostatnim miesiącem i czasem na rozliczenie się z Urzędem Skarbowym. Zachęcamy do tego, by swój jeden procent podatku przekazać Fundacji na Rzecz Szpitala Rejonowego w Raciborzu. Działanie organizacji przyniosło już wymierne korzyści w postaci zakupionego sprzętu medycznego za setki tysięcy złotych. Dwa razy w tygodniu do dwudziestego trzeciego kwietnia w siedzibie fundacji przy Placu Okrzei stacjonuje pracownik, który pomaga wypełnić deklarację P I T w zamian za przekazanie jednego procenta. To będzie wyjątkowo gitarowa edycja. Na scenach Raciborskiego Centrum Kultury i Pałacyku Rafako zagrają wybitni muzycy z Polski i Stanów Zjednoczonych. Motywy bluesa w Raciborzu już po raz siódmy odbędą się dziesiątego i jedenastego kwietnia. Patronat nad festiwalem objął starosta raciborski. Wydarzenie jest dofinansowane z budżetu powiatu raciborskiego. Przez całą sobotę osiemnastego kwietnia na Zamkowym Dziedzińcu trwać będzie jarmark kwiatów, żywności ekologicznej i rękodzieła. Pod wieczór o siedemnastej na plenerowej scenie wystąpią artyści scen poznańskich, którzy przeniosą obecnych w krainę europejskiego folkloru, czyli w krainę czardasza.